Kolejnym prezentowanym gołąbkiem również na 99,9% samczyk. No, rzekłbym nawet na 100. Dość duży, okazały. On wywodzi się, jego ojciec jest, zaraz sobie spojrzę, 8917. Jest to gołąb wyhodowany u mnie na gołębniku bezpośrednio po oryginalnym Belgu od Dirka van de Bulka. Tak jak już wcześniej wspominałem, z góry z Kitla, z dołu Pitbull połączony na swoją półsiostrę. Natomiast matka jest oryginalną samicą Belgą od Dawida Petersa. Jest również bardzo mocno zimbredowana na gołębie z Pitbulla. Wywodzi się ona z naprawdę fantastycznych lotników, gdzie zarówno ojciec, jak i matka zdobywały fantastyczne konkursy, jak również jej ciotki, czy półbracia, półsiostry. Bardzo fajny gołąb. To jest po całej parze szpaków. No one wydają nieraz, zwłaszcza ona właśnie wydaje nakrapiane gołębie. Jest to gołąb z boksu, także 100% pewności. W tamtym roku również wydawała nakrapiane, również ze szpakiem, z tym starym z 18 roku. Uważam, że bardzo fajny gołąb, bardzo mocny gołąb. Bardzo fajnie będzie zbudowany. Więcej informacji będzie zamieszczane w rodowodach pod zdjęciem gołąbka. Dziękuję.